Ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko realizowana jest rozbudowa i modernizacja oczyszczalni ścieków. Prace prowadzone są w bardzo szerokim zakresie, gdzie generalnym wykonawcą jest firma Wartburg. Jest to pierwszy etap modernizacji. Prace prowadzone aktualnie na terenie oczyszczalni przebiegają w właściwy sposób. W gruncie rzeczy głównie są w zakresie robót konstrukcyjnych, które to są roboty bardzo skomplikowane, ale oceniamy, że ich wykonawca wykonuje je bardzo dobrze. piętnastego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku podpisaliśmy z Biurem Projektów Biprowod umowę o nadzór, o pełnienie funkcji inżyniera kontraktu tego i nie tylko tego zresztą zadania, również i oczyszczalni ścieków. Wówczas został ogłoszony przetarg. osiemnastego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku podpisana została umowa z inżynierią w Rzeszowie z terminem zakończenia trzydziestego listopad dwa tysiące jedenastego. Przedsiębiorstwo przystąpiło prawie natychmiast do prac, jak wiemy, w bardzo trudnych warunkach, w warunkach wyjątkowo dużych opadów, a przypomnę tylko, że projekt przewidywał i założył położenie tych rur na początku o średnicy tysiąc osiemset dwie równolegle w miejscu istniejącego czynnego rowu, w którym płynęły, który następnie przechodził w dwie rury o średnicy dwa metry, dwa tysiące milimetrów. Należy tu podziwiać przedsiębiorstwo, że w tych warunkach no, podołało i jak już wiemy w tej chwili wykonało po prostu przed czasem to zadanie. W wyniku zrealizowanego przedsięwzięcia zostały wybudowane kolektory zastępujące uciążliwy dla mieszkańców i środowiska otwarty rów Strzała, który odprowadzał ścieki ogólnospławne miasta Siedlce. Odbioru technicznego dokonano w dniu trzynastego października dwa tysiące jedenastego. Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji realizuje między innymi zadanie pod tytułem renowacja istniejącej kanalizacji. Jest to renowacja metodą bezwykopową kanalizacji o długości około dwudziestu kilometrów długości w obszarze, powiedzmy, całego miasta. Przeprowadzony został przetarg na to i ta realizacja będzie dokonana w latach jedenaście, dwanaście i trzynaście. W roku bieżącym przewidujemy wykonania około trzydziestu procent tego zakresu. Wykonawca jest doświadczonym wykonawcą, który, mogę powiedzieć, że pierwszą taką kanalizację, renowację kanalizacji przeprowadzono w dziewięćdziesiątym czwartym roku w ulicy Biskupa Świrskiego i Czerwonego Krzyża i po sprawdzeniu sprawdza się bardzo dobrze.